A wystąpi w niej
Combining Japanese Bushido with Brazilian flair, he enters the KSW cage riding the 11 fight win streak. A lethal grappler specializing in a wide array of chokeholds. He's making his KSW debut tonight from Japan, Kleber Koike.
Trazendo a... Yeah.
Por isso eu posso suportar.
Por isso eu posso suportar. Então vamos lá. Uou. Eu segui em frente nessa estrada eterna, com cicatrizes tão profundas quantas que um arado deixa na terra. Muita pressão está sobre minhas pernas, com lágrimas nos olhos que se conta uma história bela. Quantas vezes parei porque cansei, quantas vezes chorei porque tive medo, quantas vezes, nem sei quantas vezes, meu bom Senhor, só tu sabe quantas vezes. Meus ombros sangram por causa das feridas que neles se abriram. Esse é o preço por carregar o peso do concílio, mas eu não desisto, não vou largar no chão a arca da aliança, pois a marca da promessa está sobre minha testa. Meus pés inchados doem de tanto caminhar, mas vou ignorar, pois tenho lutas pra travar. Deixa sangrar, pois a força que está em mim já pode suportar.
As dores do mundo já posso suportar, as guerras e aflições já posso suportar, pela força que em mim está, já posso suportar, já posso suportar.
O maior dos espíritos habita em mim. Eu sou a casa
japoński zawodnik, ważył wczoraj 65 kg i 700 gram.
já posso suportar. No final de tudo eu vou poder dizer que lutei o bom combate, acabei a carreira, guardei a fé. Hei de terminar minha batalha em pé. Um dia desses que eu não sei ao certo qual é. Isso acontecerá até lá, não deixarei de acreditar que maior é o que está em mim do que o que está no mundo. Sendo assim, enfrento tudo. Tornou-se limpo o imundo, excluído agora é aceitável.
有名な日本の選手Kleber Erbst Koike Hamamatsu.
Fortalecer-se o frágil, imaginável é o que a vida se reserva pros que creem para e vitórias dignas de um rei. Então buscarei quantas
Przed Państwem Kleber Erbst Koike.
por teu intermédio é que as obtive, mesmo nos dias de crise, dias infelizes. Trarei o recordo que meu Deus vive e não está morto. Seu espírito habita meu corpo, eu estou nele, ele em mim, por isso eu canto.
A jego rywalem będzie
Talented wrestler with a mean streak and out to prove. He should lord over KSW's featherweight division. Poland's breakout fighter from 2012 who never is in a boring fight. Representing Ankos Warsaw, Anzor Azhiev.
Zawodnik Ankos Zapasy Warszawa ważył wczoraj 66 kg i 200 gram. Walka zaplanowana jest na 3 5-minutowe rundy. Kategoria 66 kg. Pojedynek sędziować będzie Piotr Michalak.
Panie i panowie, przed wami Anzor Azhiev!
Doświadczenie Japończyka ogromne. 3 razy więcej walk od Anzora Azhiewa. 12 pojedynków zakończonych poddaniami rywala. Niepokonany w 11 walkach od 4,5 roku. Ale Anzor Azhiev jest nieprzewidywalny.
Zgadza się, każdy pojedynek z udziałem Anzora Azhiewa, nawet te z Kornikiem, gdzie tam działy się rzeczy niestworzone, to naprawdę pokaz fajerwerków i to fajerwerków takich przez duże F. Ja myślę, że światełko do nieba to pikuś przy tym, co wyprawia Anzor Azhiev i za chwilkę prawdopodobnie zrobi to ponownie. A zapasy, parter, stójka, eksplozywność to atuty Czeczena, a trenującego na co dzień w warszawskich Ankosach. Brazylijczyk z japońskim paszportem, a to przede wszystkim znakomity grappler, ale musi popracować zarówno nad boksem, jak i zapasami. A zatem odpalamy.
Dłuższe ręce Klebera Koike. Ale Anzor nie zwykł przejmować się tego typu utrudnieniami. To jest zawodnik, który w jakiś nienaturalny zupełnie sposób potrafi przedostać się bliżej swojego rywala i go zaatakować. Tyle, że z drugiej strony, no nie wiem, wydaje mi się, że Kleber Koike jest najtrudniejszym do tej pory rywalem, z jakim Azhiev ma do czynienia.
Znakomicie, fenomenalnie. Po tym low kicku natychmiast zanurkował Japończyk i w tej chwili, no widzą Państwo, co on potrafi zrobić.
Ale szybciutko z opresji wychodzi Anzor Azhiev.
Ogromne brawa, warto za tę akcję i dla jednego, i dla drugiego, bo to był naprawdę fantastyczny i ogromny pokaz umiejętności.
Taka nieskoordynowana stójka, a Klebera Erbsta może być naprawdę tutaj problemem dla Azhiewa. A nisko opuszczona garda, prowokowanie. Przed chwilą pokazał język a Anzorowi.
Ale także stójka służąca przede wszystkim temu, aby walkę przenieść do parteru i tam pokazać swoje ogromne umiejętności. Wiadomo, że jak kręci się obrotówkę, to najlepiej podejść bliżej i wtedy nic z tego nie będzie. Ogromna dynamika w tej chwili w tych ciosach.
Bum!
I lewą, i prawą ręką. A teraz z lewym prostym Azhiev przedzierał się do głowy rywala.
A przed chwilą zmieścił tam pod prawy łokieć middle kicka Anzor Azhiev. Odpowiada a Koike.
Szybko, dynamicznie, dwa razy lewą ręką pokazał Koike, że to nie boli, trafił prostym i w tej chwili idzie Japończyk, jest na górze.
Trafił! Trafił, trafił Kleber Erbst i teraz naprawdę spore problemy będzie przeżywał a Anzor Azhiev.
Ale fenomenalnie Anzor zdecydował się na przyjęcie dwóch ciosów, ale wstał. Koike atakuje, kolano, ręka, fenomenalny pojedynek, pełen niezwykłych fajerwerków. Te ciosy proste Japończyka bardzo niebezpieczne.
Trafia raz za razem w głowę Azhiewa, ale ten ratuje się, sprowadzając walkę do parteru, ale złe wiadomości dla Anzora są takie, że Kleber Erbst z 15 pojedynków aż 12 wygrywał przez poddania i już widzimy.
I już powędrowała prawa noga bardzo wysoko. Jest niebezpiecznie, on tu jest naprawdę prawdziwym artystą. Poza tym ma przewagę długości rąk i nóg, co może oczywiście tutaj także mieć swoje znaczenie.
A przykleił się ciasno do swojego rywala Anzor Azhiev. Próba przejścia gardy, te długie nogi Erbsta.
Jest przełożona, jest trójkąt w tej chwili zapięty i ciągnięta balacha przez Koike.
Trójkąt nogami i balaka!
Czy to wytrzyma jeszcze w tej chwili? Pokazuje Anzor, że wszystko jest w porządku, idzie w swoją prawą stronę, ale to jest dopięte.
Koniec!
12. zwycięska walka Kleber Koike Erbst. I znów przed czasem 13. poddanie.
Wow! Ale nam się zawodnik trafił! Świetnie! Kleber Erbst!
Te walki w japońskiej organizacji Deep naprawdę dały mu ogromne doświadczenie i wręcz niewyobrażalny poziom tej pracy parterowej. Kilka razy była taka sytuacja, że Anzor był na górze, a ta prawa noga wędrowała na bark.
Dwa razy.
On jest naprawdę światowej klasy jiu-jitsu, zresztą już widzimy, tak jest.
No tak, tak, niech państwo spojrzą na strój organizacyjny.
Szybciutko założone gi, ten strój od brazylijskiego jiu-jitsu, aby pokazać, co zwyciężyło w walce z Anzorem Azhievem. Trzeba przyznać, ja oglądałem sobie wcześniej walki Erbsta, aby zrobić się pogląd. Nie zrobił absolutnie na mnie żadnego wrażenia jako stójkowicz. A tutaj ta nieskoordynowana stójka zrobiła robotę, absolutnie.
Te ciosy proste, bardzo wiele. Niech państwo zobaczą, w jaki sposób. No przecież to nie jest klasycznie wyprowadzany cios, tym bardziej bez obrony zupełnie. A to jest akcja decydująca.
Trójkąt nogami kończy ten pojedynek. I nie może pogodzić się oczywiście z tą porażką Anzor Azhiev. Kleber, Koike Erbst. Świetnie.
Że jest w KSW. Mamy zawodnika naprawdę wysokiej, wysokiej klasy.
Szanowni Państwo, po walce, która trwała 3 minuty 16 sekund, po duszeniu trójkątnym nogami mamy zwycięzcę.
Ladies and gentlemen, winner by the triangle choke, Kleber Koike.
Mówiliśmy już o tym, że to jest 12. kolejna zwycięska walka Klebera Koike. No i niedługo będzie 5 lat, jak doznał ostatniej porażki.
Puchary wręcza redaktor naczelny magazynu To i Owo TV Artur Kosiński.
W związku z czym naprawdę, naprawdę wielkie, wielkie słowa uznania dla tego Japończyka z brazylijskimi korzeniami.
Ciekawa mieszanka brazylijskiego słońca i tej japońskiej takiej kultury.
Z tsunami, tak?
Tak jest, może być sushi. <laughs>
Kleber Koike Erbst, wielka gwiazda KSW, kategoria piórkowa.
Szanowni Państwo, przed nami 12-minutowa przerwa.
A my wrócimy po przerwie.
Chciałbym przypomnieć, że Federacja KSW pragnie podziękować miastu Poznań.